Będzie trochę poważniej, choć przemowa będzie nietypowa, ponieważ jest poparta pewnym rozpoznaniem. Otóż zapytałam wczoraj jednego z pracowników urzędu, co chciałby usłyszeć w dniu takiego jubileuszu, i usłyszałam pani perspektywę na tę pracę i na gminę po roku sprawowania tej funkcji. Dlatego powiem Państwu dzisiaj szczerze, jak się zmieniło moje postrzeganie tej pracy, gminy oraz wszystkich, którzy pracują na jej rzecz. I słowo, które pierwsze przychodzi mi na myśl, to jest odpowiedzialność. Każdy z Państwa zna to brzemię. 35 lat temu samorząd był nie tylko reformą administracyjną, był skokiem na głęboką wodę, był rewolucją społeczną. Przekazanie władzy w ręce ludzi, którzy najlepiej znali swoje potrzeby na szczeblu gmin, powiatów, województw, oznaczało przyjęcie odpowiedzialności za własny los. W konsekwencji każdy z Państwa tutaj na sali wniósł swój kamień do budowy tego, czym dzisiaj jest gmina Wągrowiec. Wszyscy radni, którzy przez te lata zasiadali w Radzie Gminy, każdy wójt, sekretarz, skarbnik i zastępca zna smak odpowiedzialności. Każda debata, każda uchwała, każda trudna decyzja, wszystko to składało się na proces, który sprawił, że gmina nie tylko przetrwała tę trudną transformację, ale też rozwinęła skrzydła. Patrząc na obecnych i byłych samorządowców zebranych tutaj, widzimy żywą historię tej przemiany. Współpraca to kolejne słowo, o którym dzisiaj myślę. Samorząd to nie jest praca dla jednej osoby czy nawet jednej kadencji. To jest misja ciągła. Wymaga współpracy wszystkich radnych, sołtysów, organizacji społecznych, przedsiębiorców, każdego mieszkańca. Dziedziczymy coś od poprzedników. Naszym zadaniem jest zrobić wszystko, żeby przekazać spadek w stanie niepogorszonym. Mam głębokie przekonanie, że przejęliśmy pałeczkę nie po to, żeby biec w przeciwnym kierunku, tylko po to, żeby kontynuować sztafetę. A celem jest po prostu polepszanie warunków życia dla mieszkańców. Proszę Państwa, doświadczenie, mądrość, znajomość lokalnych potrzeb musi iść w parze z pomysłami i po prostu pracą na rzecz zmian.
Rzecz, której nie widać z perspektywy zwykłego mieszkańca, którym byłam jeszcze niedawno, to jest tytaniczna praca szeregowych pracowników samorządu. Coś, co nabyłam przez ostatni rok, to jest ogromny podziw dla ich profesjonalizmu, poświęcenia, głębokiego poczucia misji. Nie da się tego nazwać inaczej, proszę Państwa, kiedy się patrzy, jak pracują w weekendy, o 2:00 w nocy, w trakcie wyborów, stawiają znaki z napisem strefa zapowietrzona nad ranem, żeby zdążyć, z obolałym kolanem podlewają świeżo posadzone drzewka albo po prostu siedzą nad papierami do późna, wypełniają niezliczone sprawozdania, naprawiają awarie wodociągów w piątek, świątek, niedzielę. Nie są najlepiej opłacani na świecie, choć może nie powinnam tego przyznawać otwarcie. Nie mają najlepszych warunków pracy, gnieżdżą się w biurach po kilku. O dodatkach i benefitach może nie wspomnę przez grzeczność, ale na pewno mają poczucie misji i odpowiedzialność za mieszkańców i swoją pracę. Nie byłoby samorządu, gdyby nie dziesiątki pracowników samorządowych, których po prostu nie widać na plakatach wyborczych. Jak pracowici i zapobiegliwi to ludzie, świadczy chociażby fakt, że dzisiejsze przemówienie dyskretnie podesłano mi w 3 wersjach, ponieważ nie było stuprocentowej pewności, że zdążę napisać własną. Proszę Państwa, czas. Czas to jest cena, którą się płaci za tę pracę. Wszyscy Państwo to wiecie, samorządowcy każdego szczebla. Czas dla rodziny, czas dla samego siebie, czas na racjonalne planowanie, czas na podejmowanie decyzji w spokoju i pewności, że decyzja jest dobra i przemyślana. Decyzyjność bywa nagrodą, ale i karą zarazem, ponieważ jest to podejmowanie decyzji w pośpiechu, w stale zmieniającej się sytuacji prawnej, bez pewności, jakie będzie miała dalekosiężne konsekwencje. I proszę Państwa, smak tej niepewności, smak tej obawy każdy dzisiejszy gość pewnie trochę zna.
To może jest drobna uwaga do obecnych posłów. Gdy się kamień rzuci w wodę, to im dalej, tym ma coraz większe kręgi. To znaczy, mam na myśli, że każda nawet nieoczekiwana zmiana prawa dla samorządowców, im bardziej są odlegli od stolicy, oznacza tym większą konieczność dostosowania procedur, nakładanie nowych obowiązków na i tak obciążonych pracowników. Proszę Państwa, szukanie rozwiązań metodą prób i błędów. Sądzę, tak po cichu mam nadzieję, że wszystkim nam przyda się odrobina stabilności, drobne zmiany, nie rewolucja. Takie rozsądne planowanie, myślenie o bezpieczeństwie. I tutaj jedno spostrzeżenie. Ta praca to konieczność pogodzenia często sprzecznych interesów. Jest to stały i niezmiernie trudny element tej pracy. Wszyscy mamy różne wartości, różne oczekiwania, różne poglądy, różne idee i jeśli uda się pogodzić te postawy, postawy takie jak na przykład szacunek dla przeszłości, ale też otwartość na przyszłość, wydawałoby się zupełnie sprzeczne, sądzę, że to może stać się największą siłą samorządu. Równowaga między przeszłością a przyszłością sprawia, że kolejne rady, kolejni włodarze nie są tylko administratorami, ale są po części architektami społeczności. Każda decyzja, którą podejmujemy, każda decyzja, którą Państwo podejmowali, kształtuje nie tylko dzisiejszy dzień, ale też życie następnych pokoleń, choćby tylko w drobnym ułamku. Nie działamy w próżni. Wszyscy jesteśmy potrzebni. I ci na prawo, ci na lewo, pewnie też ci w środku. Proszę Państwa, jest jeszcze głęboko ludzki aspekt tej pracy. Zderzenie ze skrajnymi cechami, interesownością i bezinteresownością. Praca z ludźmi wymaga niekiedy wyczulonej empatii, a niekiedy wprost przeciwnie, zupełnego jej braku. Moim pierwszym petentem o godzinie 7:35 pierwszego dnia była starsza, niepełnosprawna osoba, głęboko uzależniona, która przyszła po pieniądze. Należało ją wysłuchać, ale też odmówić i skierować do kogoś, kto mógłby jej udzielić lepszej pomocy. Trudna sztuka odmawiania. Tego nadal się uczę. Proszę Państwa, praca każdego samorządowca bywa sprawiedliwym podziałem rozczarowań.
Bezinteresowność widać z kolei w pracy sołtysów, organizacji pozarządowych, ochotniczych straży pożarnych i zwykłych mieszkańców. Jest to gmina, w której, nie ukrywam, więcej się robi niż mówi. Znakomitym przykładem są wszystkie zbiórki charytatywne. Dary dla powodzian, zbiórka paszy dla poszkodowanych rolników, zbiórki na rzecz pogorzelców, zbiórki na rzecz chorych dzieci. Nikt nie skarży się, ile się przy tym napracował. Proszę Państwa, nie ma wielkiego szumu medialnego. Trzeba pojechać i zobaczyć na własne oczy, jak kilku półżywych pracowników ośrodka kultury pakuje kolejne palety, drugą dobę z rzędu. Żeby podziękować za przewóz paszy na tereny powodziowe, musieliśmy pojechać do siedziby pewnej rodzinnej firmy, bo właściciel po prostu nie chciał pokazać twarzy na nagraniu. Nie było mu to do niczego potrzebne. Proszę Państwa, jeszcze jedno. W tej pracy towarzyszy nam często poczucie rzucania czegoś na szalę. Jest obawa, ale jest i zaufanie. Zaczynając pracę w takiej instytucji, trzeba do pewnego stopnia zaryzykować i uwierzyć w to, że pracownicy mają dobre intencje, że na pewnym pułapie wszystkim nam zależy na tym, żeby pracować i działać na rzecz mieszkańców. I musimy po prostu zacząć od poznania się nawzajem. Myślę o tym pracowniku, z którym rozmawiałam o dzisiejszej przemowie i po prostu rozumiem, skąd ciekawość. Otóż perspektywa każdego z nas jest cenna. Mamy różne poglądy, różne stanowiska, pomysły, sposób działania. Są jednak rzeczy, które mimo wszystko nas łączą. Jest to chęć budowania, ulepszania, mam nadzieję, że również pomagania. Sądzę, że samorząd to sztuka łączenia różnych potrzeb i interesów w jeden wspólny cel, umiejętność słuchania mieszkańców, ale także prowadzenia ich ku lepszej przyszłości. Jest to odpowiedzialność za każdą wydaną złotówkę, ale też odwaga w podejmowaniu decyzji w rozwój. Sądzę, że w dobie globalizacji rola samorządu staje się jeszcze ważniejsza. My jesteśmy, z całym szacunkiem dla państwa posłów, jesteśmy tym poziomem władzy, który jest najbliżej obywatela. Po prostu rozumiemy lokalne potrzeby, możemy szybciej na nie reagować. To na nas spoczywa też odpowiedzialność za to, aby zmiany zachodzące w świecie służyły po prostu naszym mieszkańcom.
Sądzę, że w dzisiejszym głęboko podzielonym świecie na tym poziomie samorządowym powinniśmy skupić się nie na grze politycznej, ale na naprawie tego, co może działać lepiej, i tak właśnie próbuję pracować. Jeśli utrzymamy chęć władzy na wodzy i nasza chęć ulepszania nie zamieni się w tendencję do poprawiania cudzego życia na swoją modłę, będziemy ulepszać, a nie burzyć zastany porządek, współpracować, a nie niszczyć, budować, a nie odgrywać się na tych, którzy wygrali lub przegrali. Sądzę, że mamy szansę na następne 35 lat samorządności. Dziękuję Państwu za lata pracy na rzecz gminy Wągrowiec. Mieliście Państwo niezwykle trudną i satysfakcjonującą pracę.